Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny podcast, kolejny fantastyczny podcast przed nami. Dzisiaj temat rób tak jak uważasz. Mam nadzieję, że ten temat cię ściągnął, bo pewnie wyeksploatuję go dosyć szybko, ale wydaje mi się, że, że warto jest o tym powiedzieć i warto jest o tym zrobić nawet cały podcast. Witam was serdecznie. Kurde, fajnie, fajnie, że znowu możemy się usłyszeć, że możemy się częściowo zobaczyć. Nie wiem, czy jesteśmy na YouTubie, czy masz mnie teraz na słuchawkach na Spotify'u. E, nieważne. Słuchajcie, rób tak jak uważasz. To jest coś, co ciężko jest wypracować, zwłaszcza wydaje mi się na samym początku, bo mamy dużo niepewności w nas, więc yy, na pewno trzeba być ostrożnym w tym wszystkim, bo mm, na początku, jak będziesz szedł w stronę, że robię tak jak chcę i ja będę, ja wiem lepiej, to zabrniesz w tą taką uliczkę, na końcu której będzie ściana, a na tej ścianie będzie napis, że jesteś zbyt pewny siebie albo brakuje ci pokory. To jest bardzo nagminne wśród każdej osoby początkującej, ale nie jest to zależne od wieku. Serio, znam, słuchajcie, fantastycznych młodych ludzi, którzy mają, no są niesamowici, mają niesamowite zajawki, ale mają ogromną ilość pokory. A najgorzej jest właśnie wejść w tą uliczkę i, i, i tej pokory w ogóle nie mieć. I uważać, że robimy wszystko najlepiej, najbardziej fantastycznie i w ogóle o czym ty do mnie mówisz. Pracowałem z kilkoma takimi osobami, to jest katorga, wam powiem szczerze. Dlatego yy, wydaje mi się, że ten etap jakby przychodzi tak jakoś sam, jakby samoistnie się to yy, zmienia. Zmienia mi się, wydaje, najbardziej yy, nas yy, zbieranie takiego doświadczenia, ale w ogóle na takim bardzo szerokim planie, w sensie yy, doświadczenia z ludźmi, doświadczenia trochę zawodowe, trochę połączone z tym kwestią życiową. Yy, I docieracie właśnie na ten etap, coś was wyrzuca na taką pustą plażę i okazuje się, że ona wcale nie jest pusta, tylko wokół was zaczynają tworzyć się różne, różne opinie, komentarze, tezy, nie? I jedna teza mówi tak, a druga jest hipotezą i ona by tak, a może z tej strony byśmy tu tak. Wiecie, o co chodzi. Zaczyna się kumulować yy, dużo jakichś takich różnych opinii na, na wasze tematy, a w tym wszystkim jesteś ty. Na samym końcu. I nie ma niestety innej drogi, jak e, robienie tego, co ty chcesz. Tak jak ty chcesz.
Nie mówię tu oczywiście o jakichś skrajnych rzeczach łamiących prawo, ale mówię tu o tym, że jeżeli stworzyłem film, stworzyłem film przy okazji kampanii promocyjnej Lumixa S pięć, współpracuję z Panasoniciem, mamy świetny kontakt i bardzo dobrze się dogadujemy. Bardzo często, zawsze tak staram się zrobić, żeby i tak coś dorzucić sam od siebie, ale wynika to z czystej zajawki do, do tego sprzętu i do tego, że trochę odblokowuje mnie kreatywnie. I jeżeli robię film i tam w filmie w tle jest jakaś belka do lasu, zapora, to tak chcę zrobić i nic tego nie zmieni. Zabrnie, w pewnym momencie brnie się w taki temat, że właśnie ludzie piszą no, albo mówią ci, że powinieneś robić inaczej, a jeżeli ty się z tym nie zgadzasz, to atakują cię, że, że ty masz wybujałe ego albo jesteś nieotwarty na krytykę, ale nie musisz być przecież, nie musisz się z kimś zgadzać, nie? Tak najnormalniej na świecie. Przecież to jest twoje bezwzględne jakby prawo i kurde, no jeżeli chcesz zrobić jakiś film, to go po prostu zrób. Jeżeli chcesz w twoim filmie mm, pokazywać jakieś różne rzeczy i komuś się to nie podoba, no to okej, to, to jest spoko. Jeżeli tobie się coś nie podoba, to masz do tego zupełnie prawo, tak? Ale na samym końcu znowu chodzi tylko o to, żebyś ty to jakby był przekonany, żebyś murem za tym stał. Podam inny przykład. To jest przykład, który zawsze poruszamy przy yy, wódzie, jak yy, siedzimy z chwytakiem. Że dla nas tworzenie YouTube'a yy, od zawsze, chwytak jest yy, o tyle ciekawszy i będzie może łatwiej to wam to zobrazować, pokazać, że jest to człowiek, yy, jest to muzyk. Od dziecka jego yy, jest muzykiem. I I on do tego jeszcze trochę tworzy wideo, jakby siedzi w tym w YouTubie do dziś. I wiecie, i on, i zawsze o tym mówimy, że można by było robić pod widzów, nie? Że ach, nagraj tam parodię tego, albo nagraj piosenkę taką, albo a mógłbyś coś tam? Ja też bym mógł. Słuchaj, Szymon, nagraj filmik, jak odpalić Premiera Pro. I jak, jak wyłączyć efekt w Premiere Pro na klipie. Słuchajcie, takie czasem komentarze się pojawiają. To nie jest szydera. Oczywiście nic nie mam do tych ludzi. Tak dzisiaj działa internet. Okej. Okay. I on zawsze mówi, my zawsze mówimy, że robiłbyś to robił, robił i w pewnym momencie stracisz, stary, to poczucie, że to nie jest twoje.
To jest niesamowite, że niby tworzysz, niby coś robisz, nie? Ale totalnie zagubisz się w tym, że to nie jest twoje, że to nie wychodzi z ciebie. I tak samo jest właśnie z ogólnie podejściem do robienia filmu. I nie tylko. Ja y, zainspirowałem się na zrobienie tego podcastu, bo mówię, wejdę sobie na kanał Matiego Hapoja, on tam wbił banie subskrybentów, no mega, mega, mm, jestem od początku na jego kanale. Co prawda ostatnio jakby wypadłem z oglądania go, ale mówię, poszukam czegoś i widzę, że on na przykład bardzo fajne miniaturki robi, nie? Jakby każda miniaturka jest fajna, ciekawa, jest po prostu w tym dobry. Ja sobie myślę, kurczę, czemu ja nie umiem czegoś takiego zrobić, nie? Ale i później sobie myślę, że to nie jest tak, że ja nie umiem, po prostu ja mam taki, a nie inny gust, styl, yy, sposób wykonywania akurat miniaturek, bo wokół tego teraz krążę i, i muszę jakby się tego trzymać. Mogę próbować coś zmienić, jeżeli będę miał na to yy, własną wewnętrzną refleksję. Pewnie, że mogę. Ale nie może to wygl- nie może to być tak, że, że to będzie, że te miniaturki będą wykonywane przez, że będą pomysłem od ośmiu osób, bo ja będę chciał każdą zadowolić i każdej z tych, z tej, z tych ośmiu osób zrobić po prostu dobrze i akurat posłuchać jej pomysłu. Nie mylmy też tego, żebym nie wyszedł tu na buca, chociaż jak ktoś chce, to co bym nie powiedział, co bym nie zrobił, to i tak na niego wyjdę, że, że jak ktoś pisze, to no jednak warto jest się zastanowić na, nad tym, co ktoś napisał i dalej brnąc w ten taki film z Lumixa, okej, jakby szanuję, że ktoś zauważył coś, uważam, że każdy z nas zauważa w filmach coś innego i okej, okay, ale najnormalniej na świecie mi to nie przeszkadza i chciałem coś takiego zrobić. Natomiast na pewno gdyby była uwaga typu Eee, nawet tak było, zrobiłem taki film z, z moją Mazdą na, na jej kanale Disco Miata, znaczy na kanale Miata Mood, ale film nazywa się Disco Miata i tam na przykład nie dodałem w ogóle warpa na ujęciach z gimbalem, bo byłem podekscytowany, chciałem już puszczać ten film jak najszybciej, a dzisiaj żałuję na przykład, bo nie posłuchałem Oli, która wtedy o tym mówiła, a jak wrzuciłem to na grupę, to ze wstydu usunąłem ten post, bo po prostu faktycznie po prostu no odjebałem, no i, i nauczyłem się z perspektywy czasu dbać o takie smaczki, o takie detale, um, bo wtedy trochę widziałem, że Okej, jakoś to tak dziwnie ten gimbal pracuje i nie, nie zrozumiałem się z nim totalnie, ale olać to, jakby puszczę, nie? W tym akurat przypadku Lumixa tak nie było, po prostu jaram się tym filmem, wy jesteście zachwyceni, to co dostaję od was na Instagramie i tak dalej, że ktoś do takiego stopnia jest zachwycony tym, że podjął decyzję zakupową. Oczywiście nie jest to bezpośredni wpływ, żebyście nie myśleli, że jestem jakimś magikiem sprzedaży, ale, ale jest to coś, co po prostu mnie jakby się ciepli na serduchu i mm, kończąc ten temat, yy, wykreowanie własnego stylu wydaje mi się, że tylko może powstać, gdy złączymy dwa elementy. Pierwszy element to będzie taka pokora i jak faktycznie ktoś nam napisze jakiś taki dziwny komentarz, to trzeba go przeanalizować, zastanowić się, czy ma ten gość rację, czy nie ma, czy zgadzamy się z nim, czy, czy musimy to rozchodzić. Musimy sobie zawsze zazwyczaj taki komentarz rozchodzić przez dwa trzy dni i warto jest się zastanowić, a może jednak. To ja tak widzę temat pokory, a z drugiej strony właśnie powinniśmy mieć taką fajną, solidną rękę i decydować się jakby na swoje wybory. Ja ostatnio zauważyłem, że reżyserując Chwytaka teledyski jestem w takim flow, że jakby wiem, że moja reżyseria będzie fajna i że będzie podobała się ludziom i, i, i bardzo głęboko wierzę w niektórych scenach, że moja reżyseria jakby buduje tą, tą scenę. Zresztą chociażby ostatni teledysk dla ekipy Weź nie, nie pytaj, Cicha woda, to, bo mi się mylą te wszystkie trzyczłonowe nazwy, to tam jest praktycznie wszystko ode mnie wyreżyserowane, zdecydowana większość. No i, i jestem mega zachwycony tym klipem i, i wiem, że to tak miało być, bo tak po prostu chciałem, żeby to wyglądało. Jeżeli przyszedłby do mnie jakiś gość, który ogarnia reżyserię i powiedział, słuchaj, tu można, fajnie by było zagrać tą scenę w taki sposób, a to taki, to bym zastanowił się nad tym wszystkim, spróbowałbym zaargumentować, że nie, może tu tak, a może, może faktycznie masz rację. Ja generalnie y, uważam, że, y, że warto jest y, jakby rozmawiać na tematy rozwojowe, rozmawiając, a nie pisząc, a na pewno nie na jakichś takich grupach y, na Facebookach. Dlaczego? Bo jednak w języku pisanym zupełnie inaczej to wszystko działa. Y, Zauważyłem, że jak na przykład rozmawiam z kimś na temat mojego rozwoju albo mojego podejścia do jakichś spraw komunikacyjnych, to zupełnie inaczej y, zaczynam pracować i zaczynam fajnie się komunikować, a gdy mam coś napisać, to czasem wiecie, jak to jest, że napiszemy coś na wkurwie, albo my coś napiszemy, damy jedną kropkę, albo dwie kropki za dużo, już dla kogoś coś jest inaczej i ktoś się gdzieś nastawia, a wiecie, bo ktoś coś tam.
Dlatego e, fajnie jest rozmawiać, czyli mówić do kogoś, e, czyli słuchaj stary, tu jest super, ale na przykład tu mi się to tak średnio podoba. A ja ci mówię, no kurde, no ale czemu? A on mówi, a bo tutaj patrz, jakbyś to schował, to byś na przykład więcej widział tego, a ja mówię, kurde, faktycznie. I tak na przykład jest yy, z Chwytakiem. Wielokrotnie siedzimy, oglądamy nasze prace, nawet te takie starocie i mówimy, kurde, do dzisiaj przecież yy, List mi stąd wyszł, chyba trzecia, List mi stąd wyszł po prostu od Chwytaka. Ja to nagrałem z dupy w trzydziestu klatkach, nie widziałem wtedy, że nagrywam w trzydziestu klatkach i no i, i do dzisiaj jakby gdzieś tam poruszamy. To nie jest tak, że przychodzę na plan, ale nagrywać w dwudziestu pięciu. Nie, ale yy, porozmawialiśmy wtedy na ten temat i tak dalej, i trochę z przekąsem, trochę z humorkiem i fajnie, że, że nawet wyszła taka sytuacja i, i to jest jedyny klip, który nagraliśmy w trzydziestu klatkach e, u Chwytaka. E, I rozmawiamy, czy na przykład ja jestem e, twórcą takiej inicjatywy M X pięć Trips and Chill, czyli e, spotykają się właściciele, sympatycy, entuzjaści Mazdy M X pięć. No i jedziemy tutaj do mnie w góry, od Cieszyna dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów. No i jeździmy naszymi Mazdami. Spotykamy się, około czterdziestu pięciu minut sobie siedzimy, rozmawiamy. Wsiadamy w auta, ustawiamy sobie nawigację na jakieś punkty, które wcześniej wybieramy. No i jedziemy tymi autkami. Czerpiemy przyjemność z jazdy. I z tego, że jest nas rekordowo, w tym roku było trzydzieści samochodów. Czujecie? trzydzieści Mazd M X pięć, same ziomeczki bez dachów, przeróżne modele, przeróżne, przeróżne kolory i sobie latamy. I zazwyczaj po takim wyjeździe ja gadam z chłopakami albo z ekipą, która zostaje, a czasem skrajnie wracamy już, nie wiem, dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta i to są czwartki, środy, różnie. Czasem to są weekendy, ale większość edycji w tym roku odbyła się w ciągu tygodnia. I rozmawiamy właśnie na taki temat, że na różne tematy, co nam się podobało, co właśnie by było trzeba zmienić, co nam zaimponowało, co nas totalnie zdenerwowało. I zawsze po czymś takim, po takim półgodzinnym gadaniu, zupełnie inaczej się podchodzi do tego wszystkiego. Ale na przykład są takie rzeczy, jak mówię, że musi być przygotowana trasa, bo gdy dajemy ludziom wybór, to na przykład pięćdziesięciu kierowców by chciało pojechać w inne miejsca, a to nie jest realne. No i na przykład tego się bardzo mocno trzymam, bo głęboko w to wierzę. Tak samo na przykład jest, filmujemy, głęboko wierzę w to, że, że tworzymy fantastyczną społeczność, że jesteście super ludźmi, że grupa Filmujemy to jest miejsce bardzo przyjazne, przyjemne, że dbam bardzo mocno, nie tylko ja, bo też bardzo duża część ekipy, która buduje Filmujemy już jako moderatorzy, administratorzy, Tworzymy wyjątkowe miejsce jakby w świecie fil- filmowania i też bardzo rzadko, bardzo sporadycznie gdzieś dostaję jakąś informację taką face to face, że tak trzymać, nie? Więcej oczywiście ich jest internetowo, zwłaszcza w tym roku, no bo wiadomo, ale to jest coś fajnego, więc pamiętajcie o tym, żeby mieć dużo pokory, ale kreujcie swój taki własny styl, że jeżeli chcecie mieć kolory idące w żółcie i takie, takie boho i wam się to podoba, kręci was to, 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 to zróbcie po prostu. Natomiast jeżeli popełniacie jakieś techniczne błędy, bardzo skrajnie techniczne, to tutaj jakby oczywiście nie ma pola do dyskusji i, i trzeba to naprawiać, jeżeli, jeżeli ktoś wam to pokazuje czarne na białym, białe na czarnym, to nie ma jakby w ogóle pola do dyskusji w tym temacie, ale wszystkie takie rzeczy związane ze stylem, z waszym podejściem do kreowania na przykład jakiejś trochę marki czy coś, to jest coś, co widzę dobrze, dobrze działa, dobrze skutkuje w życiu, w budowaniu marki i w rozwoju zawodowym. Na pewno znacie jakąś taką ciekawą markę, tylko na przykład jest taki ziomek z brodą, który gra na weselach, nie wiem jak się nazywa, zapomniałem, jak robiłem wesela, to bardziej w tym siedziałem. Um, kasuje bardzo fajnie, fajne pieniążki. Um, on jest D J-em, ma mega jakąś taką charyzmę, yy, buduje sobie taką markę z jajem i wie co robi. I ja bardzo wam życzę też tego, żebyście wiedzieli co robicie, żebyście e, wiedzieli, w którym momencie się zaprzeć i powiedzieć nie, nie masz racji, nie macie racji, e, a w którym momencie odpuścić. Warto jest analizować, warto jest słuchać, warto jest, nie wiem, czy do końca czytać yy, i tak powiem. Yy, głęboko wierzę, że ten podcast się przyda, chociaż jednej osobie, dlatego jeżeli yy, uważasz, że się przyda, to napisz przyda się. Po prostu, gdziekolwiek, na Instagramie, na YouTubie, gdzie, gdziekolwiek, tu się nam nic nie zmienia, yy, bo chciałbym po prostu to poczuć, że przyda się po prostu. Tak najnormalniej na świecie. Nie ma co, słuchajcie, yy, już tutaj więcej eksploatować tego tematu. I co? Klasycznie. Pa, pa!